Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy vlog z Londynu, z Londynu w żałobie, z Londynu, którego nie spodziewałam się, że trafię do niego w takim momencie, z Londynu podczas pogrzebu królowej. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, no i cóż, zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej, a jak tak, to łapka do góry, no i lecimy z tym filmikiem. Naszą podróż rozpoczęłyśmy od lotu samolotem, wylądowałyśmy na Luton, skąd przemieściłyśmy się autobusem do centrum Londynu na przystanek Victoria, Victoria Station. Ogólnie nasz pobyt w Londynie rozpoczęłyśmy od pójścia pod Pałac Buckingham, ale trafiłyśmy na ogromną kolejkę żałobników, Londyńczyków, osób, którzy chcieli oddać hołd poprzez przyniesienie kwiatów królowej Elżbiecie II. Jednak okazało się, że kwiaty nie składały się pod Buckingham, ale w Green Parku niedaleko. Jednak część ludzi musiała przejść, bo nie wiedziała, że można inaczej trafić do Green Parku niż tylko przez tą kolejkę. A jeżeli chodzi o sam pałac Buckingham, to nie był on zawsze gmachem rezydencji królewskiej, ale stał się nim dopiero podczas koronacji królowej Wiktorii w 1837 roku, kiedy to przejechała z Kensington, z pałacu Kensington właśnie do Buckingham. Należy on do największych rezydencji królewskich w Europie, a ogród pałacu jest największym prywatnym ogrodem w Londynie. A tutaj już widzimy kolejkę, która się ustawiała do trumny królowej Elżbiety. Próbowałyśmy z siostrą znaleźć jej koniec. Nie podołałyśmy, poddałyśmy się.
In the last day, we may be found acceptable.
Żeby wyjść z miejsca, gdzie stałyśmy podczas pogrzebu, musiałyśmy poczekać około 40 minut, zanim otworzyli nas, a potem byliśmy kierowani ruchem jednostronnym. Dużo miejsc było zamkniętych, drogi były nieprzejezdne. Trafiłyśmy do Hyde Parku po około godzinie spacerowania. W Hyde Parku była transmisja na żywo z pogrzebu królowej i z jej przejazdu potem do Windsoru, gdzie byłyśmy razem z Londyńczykami, oglądałyśmy.
Ogólnie wzdłuż całej Anglii właśnie tak wyglądały parki, stadiony, różne puby. Ludzie się spotykali, żeby razem spędzić ten czas, żeby razem być ostatni raz królową. Coś niesamowitego. Później udałyśmy się do Green Parku z siostrą, czyli do miejsca, gdzie można było składać kwiaty dla królowej. Było ich tam tyle, że nie mogłyśmy dowierzać siostrom. To nie były pojedynczo ustawione kwiaty, tylko to były kilka warstw na sobie. Ludzie malowali obrazki, jak tu na przykład widzicie. Zostawiali listy do niej. To było coś niesamowitego, poruszającego serce. Teraz już lecimy z kolejnym dniem, dniem zwiedzania. Rozpoczęłyśmy go od brytyjskiego śniadania. Było bardzo dobre, bardzo mi smakowało. Wiadomo, było mega tłuste, ale przepyszne. Pojechałyśmy autobusem londyńskim do City of London, czyli do takiego centrum, już można powiedzieć, trochę biurowego. I ogólnie jeżeli chodzi o autobusy, to autobusy są o wiele tańsze niż metro. Kosztuje funt 60 przejazd, z tym, że maksymalnie w ciągu dnia można wydać 5 funtów. I powyżej tej kwoty już nie będzie Wam pobierane więcej z karty. Następnie udałyśmy się do Tower of Bridge, na które weszłyśmy. Weszłyśmy kładką górną. Kładka była zamknięta swego czasu w XX wieku dla pieszych z powodu dużej liczby samobójstw, które były tam dokonywane. Teraz została również zastąpiona podłoga częścią prześwitującą, widzicie, szklaną, po której można iść. Jest to też fajny punkt widokowy, mi się tam bardzo podobało. Później przeszłyśmy do części takiej pokazującej, jak kiedyś działał most, która nie za bardzo mi się podobała, no ale poszłam, jak już kupiłyśmy bilet. Udało nam też się zobaczyć podnoszenie mostu i most jest podnoszony mniej więcej 3 razy dziennie, a harmonogram jest udostępniany 24 godziny przed i jest to jedyny zwodzony most na Tamizie. A teraz już jesteśmy w The Sky Garden, czyli miejscu, które jest bezpłatne, bezpłatna panorama, gdzie również znajduje się kawiarnia. Ogólnie my miałyśmy zarezerwowany bilet na poniedziałek i na środę, ale nie skorzystałyśmy z tego, poszłyśmy we wtorek, stanęłyśmy w kolejce i udało się nam zdobyć bilet, tak wiecie, bez wcześniejszej rezerwacji, więc taki mały myk, może się Wam uda też wejść.
Następnie udałyśmy się pod katedrę Świętego Pawła, czyli katedrę londyńską, której ślub mieli Diana oraz Karol. Potem się przetransportowałyśmy do Muzeum Brytyjskiego, które jest darmowe, do którego każdy może wejść, tylko musi przejść przez bezpieczeństwa bramki i tyle. Następnie zobaczyłyśmy w nim m.in. kamień Rosetty, czyli kamień napisany w trzech wersjach, w dwóch językach i jest on bardzo cenny dla egiptologii. Chodziłyśmy po muzeum, muzeum jest ogromne, ale byłyśmy już wykończone i stwierdziłyśmy, że wychodzimy z niego, bo i tak nic z tego nie czerpałyśmy i poszłyśmy na kawę, gdzie zostałyśmy tak naprawdę troszkę obudzone z naszego takiego snu o bezpiecznym Londynie, bo przez te 2 dni ja się bardzo bezpiecznie w Londynie czułam, a pani powiedziała, żebym schowała telefon ze stolika, po prostu ktoś nam go może ukraść. Potem udałyśmy się do największej księgarni w Europie, przynajmniej tak jest mówione, że jest największa. Chodziłyśmy po niej, byłam zachwycona, zafascynowana, nie mogłam się w niej w ogóle odnaleźć. 6 pięter, same książek, mój świat, moje życie. Kupiłam tam jedną książkę, bo jakoś tak nie miałam też miejsca w plecaku, żeby ją nosić. A potem poszłyśmy do najstarszej księgarni w Londynie, gdzie było w sumie dość podobnie, ale zastanawiam się, czy ja dobrze trafiłam, bo pokazywałam, że to jest ta najstarsza i mam nadzieję, że dobrze trafiłam. Ostatniego dnia pojechałyśmy do Kensington Palace i Garden, czyli do miejsca, gdzie obecnie mieszka William i Kate z rodziną. Oni mieszkają po stronie prywatnej, a my zwiedzałyśmy część muzealną, część publiczną. Ogólnie w Kensington mieszka również Diana po ślubie oraz po rozwodzie z Karolem, jak również w Kensington wychowywała się księżniczka, przyszła królowa Wiktoria. To tam dostała bardzo rygorystyczne wychowanie, gdzie uczyła się być przyszłą królową. Jak się ona urodziła, to była piąta do tronu, a kilka tygodni po swoich 18 urodzinach została wezwana i została koronowana na królową Anglii. Od tego momentu mieszkała już w Buckingham Palace i nie wzięła swojej matki ze sobą, ponieważ chciała się od niej oderwać, od jej takiego, wiecie, restrykcyjnego wychowania. Potem udałyśmy się do Muzeum Wiktorii i Alberta. Jest to ogromne muzeum, gdzie jest masa zabytków. Troszkę mnie przytłoczyło i wiecie, nie zdołałyśmy wszystkiego odwiedzić, bo miałyśmy tam godzinę, półtorej, więc tylko byłyśmy na jednym piętrze, ale warto pójść, jest bezpłatne, można tam być ile się chce. No i cóż, udałyśmy się już podróż powrotną do Polski, do domu. I tak naprawdę to jest mój wyjazd do Londynu.
Hejo, hej, jak widzicie, ja jestem już w moim domu rodzinnym, wróciłam z mojej wycieczki z Londynu. I tak naprawdę ja przez cały czas w Londynie się do Was, wiecie, nic nie odzywałam moją twarzą. I coś czuję, że <laughs> mogę być chora, bo już mam katar, ale nieważne, może mi szybko przejdzie, może nie. Ogólnie trafiło się tak, że byłam w Londynie, ogólnie byłam w Londynie pierwszy raz, może takie po prostu lekkie podsumowanie mojej wycieczki do Londynu. Hejo, hej, ja jestem już w domu, jestem w domu rodzinnym. Wróciłam wczoraj do Polski z Londynu <laughs> i ogólnie przez całe 4 dni, jak byłam w Londynie, nie padał nam deszcz, a teraz zaczął w Polsce padać deszcz, jak wróciłam. I jak leciałyśmy do Londynu, to była taka ulewa rano, że po prostu przemokłyśmy w ciągu chwili. Ale dobra, może co do Londynie, bo nie pokazywałam się w ogóle twarzą, jakoś tak, wiecie, nie czułam tego do końca. Też byłam w wyjątkowym momencie, w momencie historycznym w Londynie, byłam podczas pogrzebu królowej Elżbiety. Tak wyszło przez przypadek, my tego nie planowałyśmy, loty miałyśmy kupione 2 miesiące wcześniej. I wiecie, miałyśmy mieć zaplanowane, co byśmy chciały zobaczyć, a potem wszystko się, można powiedzieć, zepsuło. Ale cieszę się, że byłam, bo po prostu zobaczyłam taką kulturę brytyjską, jak oni cenią sobie koronę, jak oni chcą pójść, czy to stanąć do trumny, żeby po prostu pożegnać królową. My niestety nie stanęłyśmy do kolejki do trumny, ponieważ nie znalazłyśmy jej końca. Szłyśmy z 2-3 kilometry i nie było końca, nie było nigdzie po prostu. I my się po prostu poddałyśmy, stwierdziłyśmy, że lepiej jak wejdą Brytyjczycy niż my, bo już to już była niedziela wieczorem. Ale w poniedziałek rano specjalnie wstałyśmy trochę wcześniej, żeby stanąć na trasie pochodu, jak jeszcze król szedł za trumną, nie jechał, tylko właśnie szedł. Bardzo się cieszę, ogólnie widziałam króla, widziałam Katie i widziałam, wiecie, rodzinę królewską z bliska. Co prawda Katie z dziećmi jechała autem, ale właśnie William, Harry szli na piechotę. I widziałam trumnę, tak wiecie, blisko przed sobą. Miałam możliwość być w tłumie Brytyjczyków, poczuć to, co oni czują, być z nimi. To była niesamowita chwila, bardzo się cieszę, że tak nam przypadło zwiedzanie Londynu. Co prawda to było też bardzo męczące, bo w poniedziałek, nie wiedząc o tym, stanęłyśmy do kolejki do Buckingham, gdzie stałyśmy ponad 2 godziny w kolejce, żeby podejść pod Buckingham. Myślałyśmy, że tam jest dawanie kwiatów, ale nie, bo dawanie kwiatów było w Green Parku i wszystko po prostu było zaplanowane. Tam nie było nic przez przypadek.
Można było iść tylko w jedną stronę, w jednym kierunku, nie można było iść w drugą. Jak szłaś w drugą, to od razu cię zatrzymywali i nie masz iść tam. Była masa ochrony, w ogóle się czułam bardzo bezpiecznie w Londynie, bo czasem macie takie po prostu poczucie w niektórych miastach, że jest niebezpiecznie i musicie wszystko trzymać przy sobie. Ja wiem, że Londyn takim miastem jest, ale po prostu ja tego nie czułam. Aż do tego momentu, że jak poszłyśmy na kawę do kawiarni, to pani powiedziała nam, żebyśmy wzięły telefon z stolika, bo mogą nam ukraść go po prostu. A ja w ogóle tego nie czułam, że tam jest tak niebezpiecznie. Ale Londyn, nie wiem jak go ocenić, nie wiem, czy mi się podobał, czy mi się nie podobał, bo przez to, że w poniedziałek, w ogóle też potem szliśmy tłumem ludzi, nie mogłyśmy w ogóle wyjść z trasy, bo nas kierowali, wiecie, zamiast my chciałyśmy iść tak, to musiałyśmy iść tak. Serio, naprawdę. Trafiłyśmy do Hyde Parku, gdzie w ogóle była transmisja całego pogrzebu na żywo, gdzie ludzie siedzieli na kocach, oglądali wspólnie z rodziną, z przyjaciółmi, z nieznajomymi. Było tam 5 wielkich telebimów. Potem się okazało, że takich miejsc w całym Anglii była masa, gdzie siedzieli na stadionach, właśnie w parkach, w różnych pubach, po domach. Niesamowite, po prostu oni się połączyli, żeby oglądać razem ostatnią trasę królowej. Aż mi się smutno trochę zrobiło i ja w tym uczestniczyłam, miałam możliwość w tym uczestniczyć, bardzo się cieszę. Jeżeli chodzi o Londyn, to nie wiem. Wiecie, ani go nie polubiłam, ani go nie znienawidziłam. Jestem tak pół na pół. Muszę tam jeszcze raz pojechać, żeby ocenić, żeby stwierdzić, czy mi się tam podoba, czy mi się tam nie podoba, bo ja widziałam dwa całkiem różne Londyny. Londyny, gdzie była zamknięty ruch uliczny, gdzie nie można było nigdzie przejechać, gdzie było ciężko gdzieś przejść, gdzie zdejmowali specjalnie światła, żeby nie przeszkadzało podczas ostatniej drogi królowej, a potem je montowali w nocy. A byłam w Londynie, gdzie już był ruch, gdzie już były korki, gdzie już było zatłoczono, gdzie była masa ludzi, takich normalnych, nie że żałobników. I ja po prostu nie wiem, czy mi się on spodobał, czy on mi się nie spodobał. Może jak tak będzie nabiorę trochę dystansu, to wtedy decyduję, ale nie wiem. Dobra, mam nadzieję, że taki vlog trochę inny niż zawsze, bo tam będzie bardziej zdjęcia i po prostu gadanie, mój głos z tyłu Wam się podobał. Jak tak, to łapka do góry, zapraszam, zostańcie ze mną na dłużej. A ja już teraz znikam i do zobaczenia w następnym filmiku. Bye, bye.